Witam Was. Na temat bezwarunkowego dochodu podstawowego mówi się dużo i mówi się coraz częściej. Jednak nie porusza się najważniejszej kwestii. Jak będą wyglądały państwa narodowe, kiedy zamienią się w bankomat do wypłaty socjalu i wypłata socjalu to będzie przeważająca część budżetu. Za dekadę lub dwie, jeżeli te buńczuczne zapowiedzi o czwartej rewolucji przemysłowej oczywiście się spełnią, będziemy świadkami złamania niepisanej, acz fundamentalnej umowy społecznej, że firma zarabia, ale też daje pracę. A jeżeli nie ma pracy, to nie ma konsumentów. No i trzeba tych konsumentów sztucznie opłacać, by, no z jednej strony oczywiście, żeby przeżyli, ktoś może powiedzieć, że się będą rozwijać, realizować, ale przede wszystkim te pieniądze na dzień dobry będą wydawane w podmiotach prywatnych i najprawdopodobniej sytuacja będzie wyglądała tak, że będą to tylko duże korporacje. No i dzisiaj o doniesieniach z ostatniego eksperymentu w Niemczech, o wątku polskim, a także garść przemyśleń, no bo sami musicie przyznać, że ten temat aż się o to prosi. Zapewne wszyscy słyszeliście o eksperymencie niemieckim, chociaż tego typu eksperymenty na równie małą skalę odbywały się w innych krajach. Tutaj mamy sto dwadzieścia dwie osoby, które przez trzy lata będą dostawały po tysiąc dwieście euro. Niezależnie co będą robiły. Czy będą chodziły do pracy, czy będą bogate, czy staną się menelami, przez trzy lata dostają po tysiąc dwieście euro. Jedyne co trzeba zrobić, to wypełnić w tym czasie siedem ankiet. W tym czasie kilkukrotnie trzeba będzie oddać swoje włosy do badania. Nie wiem, czy starczy jeden, czy starczy kosmyk, czy będą golili na łyso, ale w każdym razie będą badania składu chemicznego włosów, by na jego podstawie określić poziom stresu. No i właśnie w tym kierunku ten eksperyment zmierza, by albo potwierdzić, albo zanegować, że osoby, które dostają bezwarunkowy dochód podstawowy, no będą miały większy komfort życia, będą żyły w tych trudnych czasach w mniejszym stresie. Może będą się rozwijać i samorealizować, ktoś pójdzie ścieżką twórczą, a ktoś za te trzy lata powie, że awansował. Selekcja była bardzo duża, bo to sto dwadzieścia dwie osoby wyłoniono spośród dwóch milionów osób chętnych. No i teraz pytanie, jaka była duża selekcja? Ile osu-, ile informacji o tych osobach na wstępie miała ta prywatna fundacja, która ten eksperyment odpaliła? Czy to było losowo? No, że wiecie, środka Helga kręciła korbką i tam piłeczki z numerkami wyjmowano. Czy może trzeba było coś więcej o sobie napisać, No i wtedy już ta selekcja, powiedzmy, była mniej losowa, a mogłaby być hipotetycznie ustawiona na żądany efekt. Tyle że problem z takimi programami jest taki, że na grupie stu lub kilkuset osób to to doskonale działa. Wszyscy się będą realizowali, wszyscy po tych trzech latach będą wręcz odmienieni, ja wam to gwarantuję. No ale gdyby to wprowadzić w tym wypadku dla każdego Niemca, no to rozwaliłoby to budżet w parę miesięcy. Zobaczcie, Niemców jest osiemdziesiąt trzy miliony. Każdemu dajemy po tysiąc dwieście euro, co daje dziewięćdziesiąt dziewięć miliardów euro miesięcznie. Budżet Niemiec to jest no, od trzystu sześćdziesięciu po prawie pięćset na ten rok, ale wiadomo, że ta setka to poszło tam na sprawy covidowe i na odszkodowania za lockdowny. Czyli mamy niejako kwartał i po kwartale mamy cały budżet państwa wydany. No nie mamy, nie mamy na, na wojsko, nie mamy na służbę zdrowia, na, na milicję, nic. Na urzędników wszystko rozdajemy na socjal. Oczywiście możemy troszkę podkręcić wskaźniki i podnieść podatki, tak jak to mówią zieloni, by powyżej tego tysiąca dwustu euro, no już prowadzi dla każdego wyższy podatek około trzydziestu trzech procent, a może nawet skończyłoby się na czterdziestu. Czyli wtedy de facto będą większe wpływy do budżetu. Oprócz tego, gdyby tak zrobić jak w modelu chińskim, gdzie coraz częściej mówi się o tym, że pieniądze by, byłyby wypłacane no, kryptowalutą, w tym wypadku byłoby to cyfrowe euro, no i można by było, można by było ustawić, by te pieniądze socjalu miały tylko miesiąc ważności. I wtedy byśmy mieli taki efekt, że to dziewięćdziesiąt dziewięć miliardów euro co miesiąc, nawet więcej, prawda, wpływałoby do budżetu. No i powiedzmy, że korporacje z tego by płaciły po odjęciu swoich kosztów kilkanaście procent. No i to by wracało na to, żeby zaraz, zaraz wydać to ludziom. No i powiedzmy tak bardzo januszowo, januszowe obliczenia, że starczyłoby to na kolejne miesiąc, dwa, trzy takiego rozdawnictwa. No i mamy pół roku. Mówi się o podatkach dla bogatych, dla tych takich naprawdę całej topki bogatych i myślę, że wszystko ku temu idzie. Korporacje będą też wiedziały, że płacąc większe podatki, no niejako będą płaciły <laughs> na klientów, żeby móc swoje towary sprzedawać. A widzimy, że jest taka niepisana umowa, że no tak się jakoś stanie, że mali konkurenci zostaną wyeliminowani. Więc na dobrą sprawę lepiej płacić wyższe podatki, ale no tworzyć różnego rodzaju oligopole, niż płacić te podatki deko niższe, no ale nam się pełno mniejszych firm między nogami pałęta, prawda? Jest pierwszy tego typu projektów, który ma skończyć z rajami podatkowymi. Biden jakoś parę dni temu spotkał się na szczycie grupy G siedem, ewentualnie to z państwami G siedem tylko wirtualnie omawiali, nie wgłębiałem się w temat, ale w każdym razie jest ustalenie, by na całym świecie najniższy podatek od dochodów finansowych to było piętnaście procent. No i widzimy różnego rodzaju próby ścigania tych ponadmiędzynarodowych koncernów, które gdzieś do rajów podatkowych uciekają. To wszystko powinno się ukrócić i myślę, że w tym kierunku będą pracować, że duzi nie uciekną z kapitałem. No i na potrzeby tego materiału załóżmy, że to by się jednak spinało. No i jak wygląda budżet państwa? dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent pieniędzy jest wydawanych na socjal. A gdzie wojsko? Gdzie urzędnicy? Pomijając tam <laughs> samą, e, samą ideę rozbuchanej biurokracji. No ale mamy służbę zdrowia, straż pożarną, utrzymanie dróg, szkół, nie ma na to pieniędzy. E, wszystko jest rozdawane na socjal, który trafia do korporacji. Rozumiecie? No i to jest wizja państwa, która sama z siebie przychodzi na myśl, mając na uwadze, że dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent środków będzie rozdawanych. No, garstka urzędników się wyżywi, będzie jakiś pałacyk dla jednego, dla drugiego, gdzieś się tam będą w jakiejś izbie spotykać, zapewne no, siepacze będą też utrzymywani. Już nie policja, która by patrolowała ulicę, jeździła do, do zdarzeń, ale no wiecie, siepacze, gdyby ktoś się miał zbuntować, prawda? Na to pieniędzy by nie zabrakło. Jakiś szpital wojskowy <laughs> dla aparatczyków, że jak coś by się stało, to oni szpital będą mieli. Więc takie chude państwo kadłubkowe to jest państwo wprost z książki Czwarta rewolucja przemysłowa, którą napisał Klaus Schwab. Ja was odsyłam do tamtego materiału. Jest tam mowa o e-państwie, czyli państwo nie ma żadnych struktur. Jest portal internetowy, z którym będziemy się wszyscy łączyć. Państwo będzie wydawało czy rozporządzenia, czy będą sobie uchwalali, uchwalali ustawy, tylko że państwo będzie występowało w roli karzełka, tak? W stosunku do wielkich korporacji, do których te pieniądze będą przepompowywane. Więc no, wyobraźcie sobie, no inaczej, jesteśmy świadomi, jak, państ-, jak prawo powstaje, no czy w takich y, krajach podbitych postkolonialnych jak nasze, czy w dużych demokracjach, w jaki sposób powstaje państwo, powstaje prawo, jak, jaki, jaki duży wpływ ma na to wielki kapitał. No a teraz zobaczcie sobie, kiedy państwo jest kadłubkiem, bez aparatu siłowego, kiedy politycy no, są jak ubodzy krewni, prawda? Już teraz są, ale jeszcze ten dysonans by się zwiększył w stosunku do lobbystów korporacji, no bo przecież nawet szef się nie będzie fatygował, żeby z bidusami gadać, prawda? No ale idźmy tym tokiem rozumowania dalej. Ja nie mówię oczywiście, że to jest jedyny słuszny tok rozumowania, ale mamy państwo, które wydaje dziewięćdziesiąt procent pieniędzy na socjal, nie ma pieniędzy na infrastrukturę. Pal licho, pal licho administrację i tamte wszystkie rządowe jaczejki. Infrastruktura i usługi publiczne muszą zostać sprywatyzowane, a tak się akurat będzie przypadkowo składało, że druga strona, czyli korporacje, nie będzie miała co robić z pieniędzmi. <laughs> No i wszystko, na dobrą sprawę, te wszystkie rodzyny zostaną sprywatyzowane, wykupione, tak jak u nas na końcu, na początku, na początku lat dziewięćdziesiątych i pod koniec lat osiemdziesiątych, prawda? No przecież to jest jedyny sensowny scenariusz. Tym bardziej, że wielkie korporacje ustami między innymi Klausa Schwaba, no ale też przecież Lynn Rothschild, Paczataty, no i Morawieckiego opowiadają o, o kapitalizmie interesariuszy, o kapitalizmie inkluzywnym, który ma się między innymi sprowadzać do tego, że to będzie położony większy nacisk na partnerstwo publiczno-prywatne. No to czyli możemy też założyć, ok, ta autostrada, czy ta szkoła, czy ten szpital zostanie sprzedany, ale no będzie zapis, że tam, nie wiem, na sto lat dzierżawiony, prawda, tego typu jak wały były u nas z autostradami, prawda, więc to mogą być też takie symboliczne zapisy, że okej, no przez sto lat czy parę dziesiąt prywatny z tego, prywatny to utrzymuje, prywatny bierze z tego kasę, no i za sto lat trzeba będzie zrobić poprawkę, rozumiecie? No ale dobrze, do rozkminek wrócimy za chwilkę. Przejdźmy teraz do wątku polskiego. Otóż u nas również pojawił się, i to tak we wszystkich mediach, nawet w tych państwowych, wątek gwarantowanego dochodu podstawowego. I z tym pomysłem wyszła jaczejka Polski Instytut Ekonomiczny. Ja sobie poczytałem na ten temat. To powstało w dwa tysiące osiemnastym roku. Zaraz po tym, jak Morawiecki został premierem, i ta jaczejka zajmuje się analizowaniem danych na rzecz realizacji strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. Rozumiecie to? U nas zawsze muszą zmienić nazwę, a to, że ten ład jest polski, a to, że jest narodowy, to tutaj zamiast zrównoważony rozwój jest odpowiedzialny rozwój. Tym bardziej, że horyzont czasowy tego programu to jest rok dwa tysiące trzydziesty. <laughs> Kto by się spodziewał? I to jest, ta jaczejka jest odpryskiem jakiegoś poprzedniego programu Coś a la Nowy Ład. A teraz mała ciekawostka, która myślę, że nie jednego z Was zainteresuje. Dotarłem na stronę The Millennium Project i tam jest kilka scenariuszy, które odbywają się do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Są negatywne, są pozytywne. Oczywiście pozytywnym jest ten z dochodem podstawowym, bodajże już w dwa tysiące trzydziestym. I moją uwagę przede wszystkim przykuli sponsorzy. Bardzo dużo i znane, bogate firmy i ponadnarodowe byty. Deloitte and Touche, Ford, General Motors, Intel, NATO, Pioneer, Rockefeller Foundation, Shell, UNESCO, O N Z, Departament Obrony Stanów Zjednoczonych, Bank Światowy plus kilka rządów. Ale co jest bardzo ciekawe, w stopce The Millennium Project jest informacja, że stoi to to na serwerach cztery F. cztery F, jak się okazuje, jest to inny think tank. Potem jeszcze na dole strony pojawiają się logotypy, że doradzają Polskiemu Ministerstwu Obrony, Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan, pracownikom R P. Oczywiście musimy sobie zdać sprawę z tego, że jeżeli automatyzacja będzie postępować, jeżeli będzie postępować cyfryzacja, a przede wszystkim jeżeli rozwinie się sztuczna inteligencja, która najpierw będzie wspomagała pracowników umysłowych, a potem ich zastąpi, no to dużo ludzi będzie bez pracy i będzie to realny problem. Nie jesteśmy w stanie w takiej sytuacji geopolitycznej zatrzymać tego postępu, ponieważ y, chociażby inni duzi gracze będą się rozwijać. Chińczycy rozwijają sztuczną inteligencję, y, chcą do dwa tysiące trzydziestego roku być pionierem. Y, Amerykańskie korporacje również, jeżeli poszły na coś takiego w latach siedemdziesiątych, że produkcję kosztem pracy Amerykanów bez mrugnięcia okiem sobie przeniosły, no i teraz mają to, co mają, no to przecież nie zawahają się przed wprowadzeniem sztucznej inteligencji, która wyeliminuje pracowników umysłowych w średnim okresie czasu. No i co moglibyśmy zrobić? Tym bardziej, że jednym ze scenariuszy, akurat The, w The Millennium Project o czymś takim nie wspomnieli, to by była sielanka. W jednym ze scenariuszy byłoby wykupienie przez korporacji wielu dóbr państwowych, państwa narodowe, no, uzys-, miał, dost-, otrzymałyby taki cios, po którym bardzo trudno byłoby się im podnieść i no, no widzimy y, chociażby po ciecie R P, jak trzydzieści lat po tym, jak zmieniła strefy wpływów i jedne służby działały, drugie grupy kapitałowe, no w jakim stanie jest nasz kraj. No i teraz pomyślcie sobie, że wszystkie kraje są podobnie osłabione, oczywiście nie w tak patologiczny sposób jak nasz, ale w stosunku do tego, co widzimy teraz, są mocno osłabione.
I wykładniczo korporacje, wielki kapitał jest silniejszy. Co to byłyby za marionetkowe rządy na całym świecie, prawda? O to idzie gra. No na pewno nie można pozwolić na to, żeby ludziom dawać pieniądze za darmo, żeby się rozleniwili, bo ten, to twórcze rozwijanie się, to bezstresowe życie, no skończyłoby się na tym, że no ludzie będą sobie na mediach społecznościowych fikać, będą sobie oglądali Netflixy, będą grali w gry, no a inflacja będzie się pomału rozkręcać, prawda? I potem jak przyjdzie co do czego, bo śruba będzie za mocno przykręcona, że to tysiąc dwieście euro w dwa tysiące pięćdziesiątym to to już na wiele nie starczy, no to wtedy nawet ktoś by chciał pracować, tak jak my byśmy chcieli taką a taką fabrykę uruchomić, no i nie ma komu pracować, prawda? Cały know-how jest w prywatnych rękach, wszystko jest zautomatyzowane, no i jako oligopole y, dyktują ceny, prawda? Na pewno potrzebujemy debaty publicznej, by mały kapitał był, na in, na, był traktowany na innych warunkach niż kapitał duży i nawet ten średni. Roman Kluska mówi, że takie coś funkcjonuje w Wielkiej Brytanii, gdzie do jakiegoś progu obrotów część narzuconych regulacji po prostu nie działa. Jesteś mały, musisz mniej biurokracji, musisz spełniać mniejsze standardy i wtedy masz większe szanse, że się rozwiniesz. A u nas mamy RODO, srodo, prawda, jak przychodzi co do czego, to oczywiście okazuje się, że jest wyjątek, a u nas mali przedsiębiorcy są duszeni. No i z drugiej strony klient może wybrać. Jeżeli chce być na wyższym standardzie, na wyższym poziomie obsłużony, idzie sobie do korporacji, proszę bardzo, niech go robot obsłuży, niech se sam z półki ściąga, niech go przeskanuje, śledzi od domu do sklepu i od sklepu do domu, prawda? Nie ma najmniejszego problemu. Ale myślę, że ludzie by się zaczęli budzić. Wtedy, kiedy po sakiewce by dostali, to zaczęliby się budzić i byłoby więcej takiego właśnie homemade, takiego wracania do korzeni, no już w innych okolicznościach, zrobotyzowanych, ze sztuczną inteligencją, w bardzo zmienionym społeczeństwie. Byłby powrót właśnie do tego, co widzieliśmy u nas w latach dziewięćdziesiątych. Tak mi się przynajmniej wydaje. A do tego dochodzą no, chociażby nowe technologie, jak no, coraz bardziej rozwijane źródła energii, które mogłyby w przyszłości za parę dekad rzeczywiście ludzi uniezależnić. Może dopracowany druk cztery D, że no, byłaby to niejako rewolucja na miarę fabryk i maszyn, prawda? Tylko że w domowym zaciszu ludzie by tam różne rzeczy pitrasili. Może by było więcej projektów jakichś naturalnych, prawda? Jak tam teraz są jakiś vintage, prawda? Coś tam robią, klecą ozdoby. Ostatnie co robić, to pozwolić ludziom brać pieniądze za nic, aktywizować zachęcać do pracy w innych gałęziach, w różnych niszach, wynajmować, wynajdywać te nisze i ludzi, ludzi tam kierować. Jest też model japoński przy dużej automatyzacji. Rząd japoński no, próbuje aktywizować ludzi, no i daje im robotę bez sensu. Jak na przykład tam jest tak, że do wszystkiego jest potrzebny człowiek. Jest operator koparki, no to to nie jest tak, że u nas słupkami się go obuduje, no ale musi być człowiek z tyłu, z przodu, <laughs> koparka jedzie do tyłu, to tam chorągiewką macha i patrzy, żeby w nic tam nikt nie wjechał, ona w nic nie wjechała. Rozumiecie? Taka robota bez sensu. Ale ja myślę, że to jest lepsze od dawanie, dawania ludziom pieniędzy za nic, bo znacie, znacie konsekwencje, prawda? Więc myślę, że powinniśmy, wiedząc, że nie da się, no jeżeli coś nie pizgnie, to to jest przyszłość, która nas czeka i powinniśmy już teraz wymyślać, co zrobić, by ludzie byli aktywni. No i korporacje, no, no niestety, muszą się rozwijać. To jest zbójeckie prawo kapitału prywatnego, bo jeżeli nie nasze się rozwiną, to nas wykupią obce, a jak nie damy się wykupić, to nas w jakiś sposób podbiją, prawda? Więc złoty środek, by, by żyło się lepiej, po prostu w tych nowych okolicznościach żyło się lepiej, ale to my już musimy teraz się zastanawiać i wypracować jakieś chociaż pomysły, zanim te nasze ograniczone umysłowo elity zdadzą sobie sprawę, na czym stoją, prawda? No ale póki co to są różne elitarne grona <laughs> do tego typu rozmów. Zachęcam Was, żebyście sobie w tym kierunku czasem, kiedy się nudzicie, kiedy będziecie na leżaczku sobie leżeć, o tym wszystkim pomyśleli. A jak już coś wymyślicie, dajcie znać w komentarzach. Generalnie jestem ciekawy, jak Wy widzicie no, życie następnego pokolenia, życie po dwa tysiące, nawet nie tyle co trzydziestym, ale czterdziestym. Dajcie znać, jeżeli macie chwilę czasu, oczywiście koniecznie zostańcie ze mną, a przynajmniej sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło z ostatnich filmów. Pamiętajcie, że stare filmy są na portalu syp kropka t v. Wystarczy wpisać Uszi syp od sypywania. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, czyli Wam wszystkim, bo wystarczy, że wchodzicie, a ten kanał się po prostu dzięki Wam i dla Was rozwija. Za co bardzo Wam dziękuję, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.